No he, no hejo. Ja wracam do, wracam do domu. No jestem, jestem. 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 Mam w pizdę. Ty suka. Jesteś? No. No, bo jadę do domu już. Bo wcześniej, bo kierownik mnie zwolnił. Że nie ma, nie ma nic do roboty, powiedział, że i mogę iść do domu. No. Bo akurat. Nie, mało. Co? Nie, sam kierownik zwolnił, powiedział, że mogę. No. Przy F B. O Jezu. No. Poczekaj chwilę. No, zjem sobie rogaliki te. Nie jadłem. No. No. Mhm. F B. F B. No, F B. Filharmonii Białostockiej, pamiętasz? Już wiesz? Przy Filharmonii. No. Dobra. No pa.
Siemaneczko, właśnie wracam już z pracy. Kierownik pozwolił mi wcześniej wyjść. Miałem niby mieć zmianę od czternastej równo do godziny dwudziestej drugiej, ale powiedział, że nie ma nic do roboty, więc można iść wcześniej. Ja to się bardzo cieszę. Pracowałem cztery i pół godziny. Jestem bardzo zadowolony. Bo miałem niby mieć zmianę do dwudziestej drugiej, zapracowałem cztery i pół godziny. Zadowolony i też wrócę wcześniej do domu, żeby wykonać pewne obowiązki domowe. Jutro jest piątek, jutro może coś wam nakręcę. Muszę załatwić pewne sprawy na mieście od rana i zobaczymy, co wyjdzie z tego. Teraz wracam do domu wcześniej, idę sobie poleżeć coś pewnie, coś poglądać, pogadać z kolegami pewnie przez komunikator. Więc nie wiem, zobaczymy, co będzie. Co ma, jak się mówi, co ma być, to będzie, niebo znajdę wszędzie, jak też Szymon Biedra kiedyś mówił. Będę jechał moją ulubioną dro-, drogą, że sobie was nie odbiera.
Jadę moją ulubioną drogą do domu. I pogoda, no, może i jest fajna, ale jest troszkę chłodno, bo wieje zimny wiatr, jakby tego wiatru nie było, to było nawet spoko i nie narzekam na to, ale jakoś muszę wysłać do domu. I będzie pokazywane, nie wiem, więcej trasa ulubiona. I wczoraj też byłem na filmie Anioł Ciemności, za chwilę wam pogodę. O, miałem mówić o Aniele Ciemności. Zaraz powiem.
Dla mnie to był film bardzo ciekawy, horror. W dodatku. Kurde. Przedni. Co ciekawe, skala jednego do dziesięciu, to daję mu mocną siódemkę. To był jakby dla mnie horror taki, jakby powiedzieć, taki psychologiczny, niż taki normalny. Mi się bardzo podobał, nie narzekałem. Też był moment taki, że akurat kiedy kupowałem bilet już, znaczy kiedy już kupiłem bilet, to przyszli nagle widzowie, jakieś dwoje młodzieży, chłopak, dziewczyna i było nawet, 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 no, myślałem, że będę sama, jednak było dwójka osób. I to jest jakby czego psychologiczny, bo bo jakby się wydawało, że to jest jakby, nie wiem, pokazanie, bo tam przyjechała matka, tam matka, duch, to znaczy duch matki tam był i jej dziecko, i przyjechało tam grono, grono dzieciaków z nauczycielką i tam zamieszkali, się uczyli i mi się wydawało, że matka to, znaczy ten duch matki chciał pokazać, w jaki on sposób umierała wraz z dzieckiem i w ten sposób przygonić tych dzieciaków i tą panią. Zwiastun będziecie mieli gdzieś na YouTubie, znajdziecie The Black Woman Angel of Death. Tak było napisane, nie wiem czemu The Woman Black, czarna kobieta. Tak się zdziwiłem właśnie. Normalnie bym to nazwał Anioł Śmierci. Nie właśnie przyjeżdżać do nowego budynku, który właśnie jest, znaczy nowego bloku, który jest budowany. Jest budowany nie wiem po co, ale pewnie jakieś sporo pieniędzy za pokój. Tylko, o, biegacze.
Niech sobie trenują chłopcy bieganie. Ja z miłą chęcią pobiegał, ale nie mam siły, wolę jeździć sobie na rowerze. Jutro będę może biegał, tak znaczy, w znaczeniu, że gdzieś chodził po mieście, coś robił. Mam parę spraw do załatwienia w pewnych miejscach. Może coś się uda nakręcić, może nie. Wszystko wyjdzie nie w czasie. I pomału dojeżdżam do domu, to znaczy osiedla. I pomału będę zakończać swojego dzisiejszego vloga. Muszę do domu, do domu dotrzeć i odpoczywać. Myślałem, że na jadę, to jest jednak jest normalny pan. No tam ktoś czeka na sygnalizacji świetlnej na rowerze. Ale ja tak mam na tą sygnalizację świetlną wywalone. Gówno mi obchodzi, czy czerwone, czy zielone. Właśnie zajechaliśmy na osiedle. Nie, jest strasznie ciemno, nie wiem, czy coś będzie widać. Patrzę, że nie ma nikogo na osiedlu, jest tam gdzieś zawsze siadamy, jest pusto, nie ma nikogo. Bo wszyscy pewnie, to się mówi, dzieci są neostradami, tam mola <laughs> zamulają w domu. I jak tak to widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, cześć.